Hello, dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i o subskrypcji mojego kanału. I właśnie wam pokażę, że dzisiaj mam
No rest for the wicked. <laughs> Kids today.
Wściekłego Gale'a. Mam.
Kids today.
Właśnie ja właśnie staram się bić tą 20 rangę dla Gale'a. Więc jak wy zostawicie łapki w górę i o subskrypcji mojego kanału, bo już lecimy po 100 subskrybentów. O, pan P ze mną jest.
No rest for the wicked.
Pan P jest ze mną.
No rest for the wicked.
Okej, użyłem Twistera. Zabiłem Asha. Okej.
Kids today. What does this button do?
Ale Mortis ma pecha teraz.
Sweet and dandy like cotton candy.
Ale wie, że tu jestem i na mnie wściekły jest.
No rest for the wicked.
Ukryłem się.
No rest for the wicked.
A tam jest Ash z Gale'em.
Gonna be so happy.
O, pan P używa ciągle tego gadżetu. Twistera użyłem. To jest użyte mam Twister. O nie! Rico na mnie strzelił.
Kids
Przepraszam, bo kichnąłem.
Old Gale still got it. You showed him, Gale. You, she's Louise. Kids today.
Co to ma być?
Old Gale still got it.
Okej, zabiłem już barierę.
I might be slow, but I can sure make it snow. Old Gale lived to tell the tale.
Jest! Udało mi się!
Blame me. I just work for Mr. P.
Zagraj ponownie. Ciekawe, czy pan P będzie chciał ze mną zagrać. O! I też właśnie postanowiłem, że też kupimy zaraz pakiet odznaków. Pakiet odznaków też obiecałem dla was, że kupimy. To też rzadką kupiłem. I też tą rzadką kupiłem. I Gale, i wściekły Gale wyleciał.
Off I go.
Ta odznaka.
No rest for the wicked.
O, właśnie aż zabija. Właśnie aż zabija kogoś. O nie!
Oh, Gale, you should have seen it.
Tara na mnie rzuci Pocoyo. Twistera użyłem, ale na koło, na koło użyłem.
Oh, that's smart. No rest for the wicked.
Pokonałem tego tych szczurów Asha.
Oh, that's smart.
I smell rubbish.
Ała, zaraz mnie zabije.
I smell rubbish.
Ciągle te piwinki.
Open for
Let's see what's buzzing.
O, B. Dźwięk B był. O nie, Griff rzuca tymi monetami.
Make it snow.
Okej, zabiłem. Zabiłem. Okej, zagraj ponownie. Zanim jeśli będziemy wbijać 20 rangę dla Gale'a, to my zaczniemy kupować pakiet odznaków.
No rest for the wicked.
To my kupimy pakiet odznaków.
No rest for...
No nie, ból zabił.
A nie Leon też jest.
No rest for the wicked.
No nie wiem. A to Colette, no to bierze, tu się ukrywam. Pekinek jakiś.
No rest for the wicked.
Na pewno bym chciał tego pana P, ale na razie mi się nie trafia. O, jeśli Leona też chce, ale niestety też mi na razie się nie trafia. To jest tak serduszka Colette. Były. Zaraz nas zabiją. O! Użył gadżetu pan P. Pan P użył gadżetu. Dobrze. O nie.
Hold on to your hat.
Ała, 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 ała. Nie! Zabiła mnie. Okej, jeszcze raz. Pan P chce ze mną zagrać, okej. To mu pozwoliłem.
No rest for the wicked.
Okej. O nie. M zabija prawie baza.
Oh, Gale, you silly sausage.
Jest! Zabiliśmy baza, a teraz M się. Ała! Ale ona ma więcej na razie procent HP.
Jeez Louise.
Szósty power cube. Mamy. Tam kiełka idziemy zabić. Jest! Udało mi się.
Sure make it snow.
No użyłem tą złą odznakę. Pan P? Chce ze mną grać? Już pan P nie chce. No to ja teraz z kimś innym zagram.
No rest for the wicked.
My mamy teraz Leona.
No.
Time to brawl!
Użyłem Twistera, bo Otis już wie. O nie.
Gale lived to tell the tale.
Ała, zabił mnie Colt. No nie no, Leon coś ty zrobił. No nie, wychodzimy.
Off I go.
Na razie. Okej, na razie wychodzimy. No może kupimy pakiet odznaków. Uwaga. O, mamy teraz do Griffa. Okej, uwaga. Wściekły El Primo. Śmiały Jin i klaszczący Griff.
How may I help you?
Fajnie, mam tą już oznakę. I do Jina też. No już niestety 6 mamy, ale następnym razem, kupimy, jeśli dotrze już ten nowy sezon do Brawl Stars.
Somebody call for Surge!
Myślałem, że tutaj do serca trafię, ale niestety nic. Jeszcze do El Primo miałem wam pokazać. Gdzie mamy El Primo? El Primo, Primo. Tu jest.
El Primo!
To jeszcze 2 mi brakuje dla...
The show must go on. The show must go on.
O, taki głosem ma. To my możemy stworzyć drużynę. Na razie wyciszę czat, bo ktoś będzie mi wysyłał zaproszenia. A to jest mój klub i właśnie też wbijajcie na mój klub. No, tak pisałem z moim kolegą, dobra. Okej, dla Colta żadnego nie mam. Do Jessie żadnego, ani do Brocka, ani do Tika. I dla kogo jeszcze? Do Rico też jeszcze nie mam. Do Karla też. Ale dużo mam tych pakiet już prawie. Ninja Ash już. Tutaj mamy pakiet Ninja Ash. Dobra. To my jeszcze gramy. Już 11 minut nagrywamy, to tutaj ustawimy. O, Amber ze mną jest. To spoko.
I'm a coming, I'm a coming.
Chromatyk i legenda. Chromatyczny zadymiarz i legendarny zadymiarz.
No rest for the wicked.
Ja się boję, że mnie zabiją. Że nas zabiją. No wiem, że tutaj kruk idzie.
Let's settle this beef.
Jeez Louise.
Ała, ała, ała! Dobrze, dobrze, szybko, szybko! Jezu, to 7 power cubesów ten Gale ma. To nas może podglądać.
No rest for the wicked.
Oddał. O, Amber dała smutną odznakę. Taką. O nie, to Stu jest! Ukrywajmy się tutaj. A! O, stara zabiła Stu. A! O nie, zabili nas! Mi się Tara zabiła.
Slow and steady wins the race.
Amber zabiła. No jeszcze raz.
No rest for the wicked.
Ogień. Ulta Stu. O Mortis. O nie!
Kids today.
Okej, ukryłem się. No Marion też odrodził się, bo niestety ich zabili. Ale Mortis walczył z Edgarem. No ja nie wierzę. Tara tu jest.
Jeez Louise. Kids today.
O nie!
Kids today.
Zabiła mnie stare. Użyję Twistera. O nie!
Oh, Gale, you silly sausage.
No nie no! Ciągle to jest miejsce. Jeszcze raz. Barion chce ze mną grać? No dobra, on chce, dobra. Niech mu będzie.
I'm a coming, I'm a coming.
Tak samo jak ze mną pan też ze mną grał. O nie. Barion się nie przed chwilą nie ruszał się. Może mam problem z neta, nie wiem. Wyciszymy muzykę, bo nam trochę przeszkadza. Jest! 6 power cube'ów mam. Okej, tam Amber jest. Ha! Nie trafiła, słaba była. O nie!
Where's the rubbish now?
O, Barion mnie leczy. Jest! Zabiłem ich. O Boże, ile power cubesów! Dobra, idę po nie. Dzięki, Barion, że mnie leczysz. Dam mu od razu łapkę w górę. Okej, dałem mu łapkę w górę, a tam Amber jest. Niestety. No ona się boi. Okej, ja zabiłem Amber, dobra. Au! Szybko, Barion, lecz mnie, bo tamten Barion...
Old Gale's gonna make it snow.
Jest! Daliśmy radę! Jest! 19 ranga. Na razie wyjdziemy. U, 16 już uzbierałem. Kolejny big box. Otwieramy. Nic. To my już żadnego big boxa już nie otwieramy. Niestety, bo ciągle ja...
Slow and steady wins the race.
Ciągle mi ta świecące mi się nie świeci. No nie, ja mam lagi. Lagi miałem. O, Max, jaki dzięki Max. A Tara jest z nami przecież. Tam Spike jest.
Kids today.
Zaraz mnie zabiją, muszę stąd iść. O nie, tu Edgar jest. Ale ja nie wiem, czy mam go zabijać, bo chcę ich zabić. Ci, którzy nie mają Power Cubesów. Nie wiem, czy mam to zrobić. Jest! Zabiłem Spike'a. Szybko, Tara! Musisz dać radę, bo ja już mam małą HP. Jest! Zabiłem. Ała, ała, ała! Zaraz nas zabiją. Jest!
Oh, Gale, you silly sausage.
Jest! Udało nam się. Zagraj ponownie. Tara też ze mną chce grać, fajnie. Dokładnie dobrze myślałem, że Tara ze mną chce grać.
No rest
O, już 19 nagrywam minut.
No rest for the wicked.
Muszę to uciekać, bo przykro mi. Za to macie za swoje niestety. Za to, co zrobiliście. Ała, nie, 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 no! Dynamike pomógł! Prawie ja nie wierzę. O, Tara chce za mną grać, dobrze. Ja tej odznaki dla Gale'a nie mam, ale na pewno ją kiedyś trafię. Jeszcze.
Off I go.
Coś tam jest. Ała, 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 zaraz nas zabiją. O nie.
Kids today.
No nie zabiją mnie na pewno. Muszę stąd uciekać. Ha! Polecieli daleko. To ja dobrą reakcję zrobiłem. Dobrą reakcję zrobiłem. No nie, Spike! On zrobił. Musimy tam wejść. Sprawdzić, czy tam jest Spike.
No ja właśnie zabiłem Spike'a, to dobrze. A tam Leon jest, nie wiem, czy mam go zabić. O nie, Leon wie, że tu jest. Zniszczyłem gazety.
Hold on to your hats.
Nie, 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 nie. Wiedzieli, że tu byłem. No nic.
Slow and steady wins the race.
Misja zrobiona.
<laughs>
No dobra, to już ostatni raz otwieram Big Boxa i koniec. No znowu nic. No to co oni sobie myślą? Dziwne. Szkoda było. No nic. No nic. No dobra, my już będziemy niedługo kończyć odcinek. No dobra, my już będziemy kończyć odcinek. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i o subskrypcję mojego kanału. To my się widzimy w następnym odcinku, część druga z Gale'em. Bo ja coś muszę jeszcze coś załatwić. To my się widzimy niedługo. Pa, pa!